Dzień dobry, siemandero, witam bardzo gorąco. Kolejna miejscówka, tym razem Kielce. Przybyliśmy tutaj nie bez powodu i to za pomocą miotły mechanicznej, z tego względu, że właśnie tu w Świętokrzyskim, na Łysej Górze odbywają się tak zwane zloty czarownic. Dzisiaj z takim zlotem czarownic mamy do czynienia. Mam nadzieję, że uda nam się dopaść prawdziwą e, taką czarownicę, która nam coś powie na temat zaklęć, a oprócz tego oczywiście jest tak zwany koncert. Tam e, rozmaite gwiazdy, niekoniecznie e, czarownice, raczej czarodziejki. Być może również uda nam się z kimś porozmawiać. A póki co zobaczmy, co dzieje się tutaj na tym czarcim jarmarku. Skoro mamy do czynienia ze zlotem czarownic, to oczywiście bez czarownic nie może się obyć. Z nami y, czarownica Łysyciora. Dobrze mówię?
Łysicora, no trochę.
Łysicora, no bo z Łysej Góry i z Bój Mayday. No to witajcie.
Witamy, witamy bardzo serdecznie, pozdrawiamy wszystkich, którzy nas teraz widzą.
Ja chciałem dowiedzieć się, jakimi atrybutami i cechami charakteryzuje się taka prawdziwa e, czarownica z Łysej Góry.
No przede wszystkim tak, ma piękny nos, co widać, no nie?
To widać.
Świętokrzyski taki, tak.
Ja mam podobny z profilu, o.
Wspaniał, tak, ma wspaniałą lotną miotłę. Tak, tak mniej więcej sto pięćdziesiąt mioteł mechanicznych.
Czy czarownica mogłaby tutaj uskutecznić jakieś czary mary?
Czary mary, żeby była piękna pogoda, żeby nie lało i co by, co by wszystkie gęby były uśmiechnięte.
Czy może wiecie, co czarownice jedzą na Łysej Górze?
Nie, mi się wydaje, że jakieś yy, jakieś te szczury.
A, <laughs> szczury, to naprawdę przepyszne dania, rozumiem. Proszę bardzo, w tym momencie tutaj mamy do czynienia z tak zwanym czarcim kotłem, tak zwany tygielek, paruje, wszystko się gotuje. Rozumiem, że to jest specjalne danie dla czarownic.
Naturalnie dla czarownic skład jest no, tajemniczy. Jest kapusta, zrywana nocą, oczywiście, ścinana nocą.
Rozumiem, że taka kapusta zerwana za dnia nie nadaje się kompletnie.
Zupełnie dla czarownic nie, nie, to nie ma sensu, bo się nie uda taki bigos.
Rozumiem. Co jeszcze? Przyprawy?
No tak.
Rzęsy nietoperza?
Takie historie różne, tak, ale to jest, to jest tajemnica. Ale tak, rzęsy nietoperza oczywiście, końcówki skrzydeł trzmiela i takie różne, ważka oczywiście jest to zamieszana, z tym, że ta taka yy, metalik zielony.
Jadowita?
Jadowita, jak najbardziej jadowita.
Cały czas próbuję odpalić y, tę miotłę. No podobno te miotły latają, chciałbym do domu na niej wrócić. Nie idzie. Może jakieś zaklęcie?
Trzeba być czarownicą.
W tle koncerciwo oczywiście chodzi o tak zwany sabat czarownic. Ze mną Ewa Farna, witam cię bardzo gorąco.
Cześć również.
No widzę, Ewka, że elegancka fryzura, tak zwana czarcia fryzura, no bo skoro zlot czarownic, specjalny design widzę.
Tak, ja postanowiłam, że dzisiaj będę prawdziwą czarownicą i że tak się ubierze, że tak się, taki zrobię make-up i takie zrobię włosy.
O właśnie, skoro mówimy o czarownicach, to na pewno wiesz, że my tu mamy taką Babę Jagę, to taka polska czarownica. Czy może są jakieś e, takie czarownice w Czechach?
Jeździ baba.
Jerzy Baba się nazywa czarownica. Tylko życzymy powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Do zobaczenia. Cześć.
Wchodzimy pod garderobę, a tutaj spotykamy kogo? Oczywiście nikogo innego jak Patrycję Markowską. Oczywiście nie to, że... Pat...
Daro mi powiedział, że mnie zaprosiliście, bo czarownicą jest.
Nie, nie czarownicą, powiedziałem czarodziejką. No bo od czarodziejki do czarownicy to pewnie jest niedaleko.
No właśnie dzisiaj Maciek Maleńczuk powiedział mi kawał, czym się różni czarownica od czarodziejki.
Jaka jest różnica? Spaliłaś.
A, spaliłam!
<laughs> Jak zwykle dwadzieścia lat.
Jaka jest różnica? dwadzieścia lat. Ja jestem pośrodku.
Nawet...
Gdzie...
Nie, nie, jesteś czarodziejką jak najbardziej. Wie...
No, cóż, trochę czarownicą.
Jakimi cechami charakteryzuje się taka Baba Jaga, czarownica, twoim zdaniem?
Rock'n'rollowa, lubi imprezy nocne, ym, jest ym, spontaniczna, lata na miotle, czyli ma fajną jazdę.
Czarodziejka. Dzięki.
Czarownica. Dzięki.
Kolejna miejscówka odhaczona, tym razem były to Kielce i zlot czarownic. Co prawda nie udało mi się odpalić miotły, ale poznałem kilka fajnych sikorek, czarodziejek, mm, czarownic. No i udało mi się dowiedzieć, na czym polegają całe te e, czary. Zapraszamy Was i całe Wasze rodziny na coroczny zlot czarownic do Kielc. Zapraszamy też na naszą stronę internetową pieknywschod kropka p l, na której znajdziecie te i setki innych atrakcji. W kolejnym odcinku oczywiście kolejna porcja przygód. To już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!